Futile, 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 futile.
Za rapami nie przepadam, teraz sam coś skleić muszę. Dzięki tej kwarantannie pnę się ku górze. Pielęgniarkom i lekarzom mówię chwała im. Każdy tu powinien zrobić przelew im. Siedzę na kanapie i o ekonomię myślę. Następne wersy zaraz szybciuteńko zmyślę. Już chciałbym do szkoły, bo w klasie mam anioły. Chciałbym tu pozdrowić moje dobre ziomy. Julkę, Wiktorię i inne sokoły. Siedzę se na działce, rukole podlewam, bo w domu nad lekcjami ubolewam. Wirusa nikt nie wierzy, Sejm kłamie jak należy, ja się tym nie przejmuję, jak pan Solarek go chlorem traktuję.
Sam koniec, szybkie nominacje. Chciałbym nominować panią z sekretariatu, Zuzę Wydmuch i Ziomala Purciego. Powodzenia!